No dobrze, to teraz widzicie, że już te kable są poukładane. Tutaj sobie pomogłam, przytrzymując różnymi narzędziami ten kabel grzewczy. Zwróćcie uwagę, że po prostu ten kabel się do siebie nie dotyka, ani się nie krzyżuje, co jest bardzo ważne, żeby się nie przegrzewał i żeby wszystko dobrze działało i bezpiecznie. I teraz kolejny etap to będzie po prostu nasypanie piasku. Oczywiście wyciągnę te wszystkie rzeczy, które przytrzymują kabel. Piasek już będzie w wystarczającym stopniu przytrzymywał kabel. Dorzucę tutaj jeszcze, myślę, że około 5 cm piasku. I właściwie po podłączeniu tych wszystkich kabli będzie to już gotowe do wysiewu. Za 2 dni chyba, o ile dobrze pamiętam, mamy już czas wysiewu dobry według kalendarza biodynamicznego.